Jest tak, jak dotknąłem ją, taka Nie.
Głośność powiadomienie 0%.
Taka kochana jest ta poduszka. No.
Gdzie masz tą poduszkę?
No, trzyma akurat Jola.
Jola? Pokaż Tomek tą poduszkę.
No piękna poduszka.
I niech powie pani pacjentka, jak się pani czuje teraz.
Przecudownie.
No.
Naprawdę. To jest...
Ona jest przemiła, przemiła.
Przecudownie.
Na pewno jeszcze tam
Ja
Żyje pani?
wszystko ją boli.
czy ta poduszka?
<laughs>
<laughs>
No.
Jak lepiej troszkę?
A te, tak.
Tak, tak.
A to tak lekko jest. Pewno, że boli.
Słuchaj, no bo to
Wiesz, skóra boli,
No musi
jest pierwsze,
no musi
bolało, bo trzeba parę
słuchaj, bo to jest wszystko
boleć.
masaży zrobić.
Musi boleć.
rozciągnięte dopiero, tak?
Tak, tak.
Ale jest ulga.
Więc
I najciekawsze, ty nie widzisz. Zawsze stoję, bo mam plecy okrągłe, no bo tak stoję.
No praca, życie.
Jeśli bym chciała brzuch wypuścić, nie wypuściłam, bo mi tutaj w krzyżu rozrywa.
no.
Tak?
A teraz wypchnę, pewno, że troszeczkę boli, kuźwa, ale nie tak jak wcześniej.
Tak będzie.
Nie, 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 bo to jest pierwsze dopiero tego, dopiero na drugim, trzecim, dopiero masz ten, więc spokojnie.
No i dobrze. Zrobię jeden masaż dopiero? Tak, tak. Efekty. No.
Dzisiaj przyjdziemy po tym, to znowu cię rozmasujemy.
No, no.
Gdzie poduszeczkę masz?
Jutro jeszcze przed wyjazdem też cię rozmasujemy i już.
Mhm.
Gdzie jest poduszeczka? Poduszeczka.
Słuchaj, bo ja mogę jeszcze, nie, nie, bo tu jest wszystko w porządku.
No. Tak, także.
Ja mogę na przykład, tak.
Cieszę się, że jesteś. Taka jest poduszeczka.
Tak, także cieszymy się, że jesteście z nami wszyscy. Tak. I pozdrawiamy.
Więc nawet jeszcze jak
Zatrzymaj nagrywanie.